Yo, siemano, PEYAPOLSKA tutaj, witam, siema, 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 dawajcie lajki, subik, dzwoneczek. Tutaj mam dla was glitch, zdobyć SLAMVAN LOSTOW i dawanie pojazdów w nowy sposób, o wiele szybszy. Co potrzebujemy, ten kto chce dostać auto, to jest mobilne centrum i przechowalnia pojazdów osobistych. Na numer trzecim oczywiście. Co tam wstawiamy w ten tył w przechowalni? Albo fadziek, albo te gówno, albo Elegy darmowe R H osiem. To znaczy, żebyś tych martwych slotów nie zniszczył. Tak słyszałem, taką informację dostałem, więc ja dla was to przekazuję. Róbcie z tym, co chcecie, możecie też pojazd z ulicy tam wsadzić, ale no nic się nie stanie, ale możesz martwy tam ten slot sobie zniszczyć czy coś tam, nie? Klub motocyklowy, prezydent, albo ty, albo kolega. W tym w trakcie to ja tym jestem. Sesja dla zaproszonych, celowanie na swobodne, asystowane. Ta akcja musi być. Skok na kasę z tym sejfem, co tutaj jest pokazane. O, właśnie ten. Nieraz zmień sesję, to on się pokaże, nieraz pograj tam parę tych akcji, bo one się i tak zmieniają, zmieniają, nie? I jak trafisz na ten skok, to lecisz. Więc sesja dla zaproszonych, celowanie swobodne, asyst, tam półasystowane. Swobodne celowanie, półasystowane. Ja tutaj gram na swobodnym, ale róbcie wy na półasystowanym. Ja mam teleport, więc ja się szybko tam teleportuję. Wy musicie tam niestety jechać, ale to bez problemu. Glitch nie jest trudny, glitch jest zajebisty. Do tego punktu tutaj po prostu będziemy każdego zabijać i musimy ten safe otworzyć. To jest wszystko, co tutaj musimy robić. Tutaj zaraz zobaczycie, że ten slam wam będzie stał. Po tym wszystkim zabijaniu każdego i zdobywanie tej kasy z tego sejfu, bierzemy tego slamvana ze sobą do właśnie kasyna, więc widzimy się zaraz.
Kasa jest, jeden worek dla mnie, drugi dla znajomego, wsiadamy w Slamvan i lecimy do kasyna. Dzięki Buki, Fryta Buki, Buki T V za pomoc. Lusia też dzięki za pomoc. Tam akurat na ostatnim momencie. Dokończamy misję. Jedziemy do tego punktu, dostaniemy jeszcze tam R P, boom. I to jest jedyna misja, gdzie możesz jeszcze jeździć tym Slamvanem. U Miss Baker tego się nie da zrobić. Więc teraz robię teleporcik. Boom, do kasyna. Wy niestety tam musicie jechać, albo masz kolegę, co akurat też ma ten teleport, to elegancko. Ten, kto będzie właśnie chciał to auto, to zamawia sobie ten M C O. Tutaj zaczyna się glitch dawanie pojazdów, więc pomyślcie, że niby ten auto jest od Fryta Buki, ten kto mi pomaga, to jest jego auto i chce mi to dać, nie? To musicie pomyśleć, żebyście się tam nie pomylili z czymś. E, M C O stawiam tam na parkingu, żeby było bliżej wszystkiego. Będziecie chcieli później modować to auto, to zapraszam do mister YouTuber S H L S osiem sześć. On ma tam z pojazdu do pojazdu. Ja będę używał później w filmiku, ale to tak szybko wam pokażę. Z R C Bandito mam modowanego i przyniosę to na auto. To dalej działa. Jak masz R C Bandito modowane, to poszukaj na kanale. Mam to wstawione z R C Bandito na auto. Trudne to nie jest. Glitch spoko i bardzo szybki.
Kupuję właśnie Elegy do M C O. Trochę późno to robiłem, więc muszę chwilkę poczekać. Wsiadam teraz do auta i co robię? W-, y, odpalam nagły, nagły wyścig. Nagły wyścig odpalam i tam idę na cel i na cel daję strzałkę na prawo i to będzie ammunition. Zapraszam wszystkich, co jest w sesji, to jest ten pierwsza opcja. Boom, kolega dostaje wiadomość, on dołącza do tego, a my dajemy na start. I będzie trzy, dwa, jeden, yo! I teraz czekamy. I w tym momencie możecie wejść na peja polska dziewięćdziesiąt kropka p l. Jak wam coś się spodoba na wsparcie kanału, to możecie też kupić z tych centów, co ja tam niby zarobię, to będę dawał giveawaye, więc zapraszam. Tutaj widzimy ten punkt na mapie. Z tym punktem nic nie robimy, po prostu mamy tą akcję włączoną. Kolega tak i tak zostaje do końca glitcha prawie w tej akcji.
Się oczywiście na Xbox w tym momencie musiał być kolega. Pierwszy komunikat dostajemy, czy na pewno chcemy dołączyć. Jeszcze dołączamy i dostajemy komunikat, czy chcemy zmienić celowania trybu. Daję na nie. Wchodzę teraz potem w start online, zestaw początkowy kryminalisty. Całkiem z tego wszystkiego wychodzę i daję na trójkąt albo Y. Puh, szybko miałem powiedzieć, bo głos później wgrywam niż grę, więc dlatego. Dobra, wyszłem, teraz kolega wychodzi z tej akcji całkiem, tak jak ja na początku wyszłem. Telefon do góry, lista akcji, boom i wychodzi z tego. Na P S to będzie kwadrat, na Xboxie X. Biegnie koło naszego M C O. My będziemy mieli teraz opcję wejdź sam. My wchodzimy sami. Wejdź sam, znowu czarny ekran, znowu dołączam do tej samej osoby. Teraz pierwszy komunikat akceptuję, drugi anuluję. Bo wiem już, że gra na innym trybie. Lecę do tego Slamvana, co chcemy zdobyć. Bum, wsiadam i Slamvan jest mój. Bum! To nie jest petarda, to jest po prostu bomba. Bomba atomowa. Tak jak mówiłem, teraz jedź do garażu, zapisz go, zmoduj go, jak masz tą możliwość. Yy, uskosa jest oczywiście ten. Yy, no, modowanie z auta do auta u mnie jest z R C Bandito na auto, więc skorzystajcie jak chcecie. Ja z wami się żegnam. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Yo!